Witam Państwa serdecznie w podsumowaniu tygodnia, gdzie będziemy omawiać najważniejsze wydarzenia, które miały miejsce między poniedziałkiem a piątkiem. Szanowni Państwo, zaczynamy od nietypowych może wydarzeń. Z reguły zaczynamy od kalendarza makroekonomicznego, ale to już zapewne Państwo słyszeli, a ci, którzy mają ogromne doświadczenie, zapewne śledzą na bieżąco kalendarz makroekonomiczny. W poniedziałek Tesla China poinformowała, że dostawy właśnie realizowane przez tę spółkę spadły o jedenaście i pół procent w styczniu w porównaniu z tym samym miesiącem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, powołując się na wybuch koronawirusa jako przyczynę spadku. Ci z Państwa, którzy namiętnie obserwują wykres Tesli, zdają sobie sprawę z tego, jakie niesamowite ruchy poczyniła ta spółka w przeciągu, a właściwie można powiedzieć, kilku, kilkunastu, kilkunastu dni. Oczywiście trend wzrostowy możemy zaobserwować praktycznie od połowy zeszłego, połowy zeszłego roku, natomiast ewidentnie widzimy, jak, jakie przyspieszenie, jakiego doznała przyspieszenia ta spółka z początkiem dwa tysiące dwudziestego, w którym na początku pierwszego stycznia, właściwie nie tyle co pierwszego stycznia, ale co na samym początku roku, czyli w okolicach drugiego stycznia, kosztowała w granicach czterystu dolarów, podczas gdy dnia czwartego lutego spółka dotarła już prawie do tysiąca dolarów, dokładnie do dziewięciuset siedemdziesięciu. Także widzą Państwo ewidentnie, jak mocno, jaki mocny ruch wykonała. Obecnie konsoliduje się w takim przedziale między tymi wcześniejszymi historycznymi szczytami na wspomnianych przeze mnie wcześniej poziomie, a poziomem sześćset osiemdziesiąt cztery dolary. Widzimy zatem, jak w dniu, widzimy za, za, oczywiście jesteśmy w stanie zaobserwować samą Teslę, jak właśnie zaczyna się konsolidować w tym takim wąskim, wąskim przedziale. Dzisiejsza, przepraszam, wczorajsza sesja, dokładnie trzynastego lutego, zakończyła się całkiem pozytywnie. Można powiedzieć, że pojawiła się taka formacja outside bar, która swoim zasięgiem pochłonęła, pochłonęła wcześniejsze, wcześniejsze dwie świeczki w całości, natomiast, natomiast swoim korpusem oczywiście, dwie świeczki w całości, no i też oczywiście licząc z kor-, samych korpusów wcześniejszych świeczek, no to można by też i wymienić, że też i poniedziałkową, czyli jakby wczorajsza, wczorajsza sesja zakończyła się bardzo pozytywnie i wszyscy tak naprawdę teraz czekają, co się stanie, co się wydarzy z tą Teslą w najbliższym czasie na dzisiejszym, na, w czasie dzisiejszej sesji, która rozpoczyna się już za niecałe dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut. W sytuacji, gdyby mieli kontynuować swój ruch wzrostowy, no oczywiście tam domknięcie, domknięcie tej wcześniej luki wzrostowej na poziomie ośmiuset pięćdziesięciu ośmiu dolarów. Jest, jest, wyznacza pewnego rodzaju taki pierwszy, mm, pierwszy target, no a następnie oczywiście lecimy, lecimy na te all time high, czyli dziewięćset sześćdziesiąt, okolice dziewięciuset siedemdziesięciu dolarów amerykańskich. No oczywiście nie samą Teslą żyjemy. W mediach we wtorek krążyły informacje o tym, że prezydent U S A Donald Trump wyraził rozczarowanie decyzją przewodniczącego Rezerwy Federalnej Jeroma Powella w sprawie stóp procentowych, mówiąc, że Fed podniósł stopy procentowe zbyt szybko. Także widzimy tutaj kontynuację, jeżeli chodzi o em, kontynuację konfliktu między głową Stanów Zjednoczonych a samym, e, a samym właśnie prezesem, prezesem Fedu, Jeromem Powellem. E, Każda z e, tych osób widzi, ma swoją pewną wizję, jak powinno wyglądać, e, jak powinna wyglądać gospodarka, też polityka monetarna. E, Donald Trump wychodzi z założenia, że stopy procentowe powinny być na niskim poziomie, a w ogóle jeszcze chyba lepiej jego zdaniem, żeby były na poziomie <laughs> na minusowym, minusowych stopach procentowych. Co, co oczywiście może tu jest pewną, pewną przesadą, ale możemy tak odnieść, odnieść takie wrażenie, że Donald Trump no jednak jest takim typowym gołębiem, jeżeli chodzi o politykę monetarną i nie powinno się, nie powinno się jakby zbyt szybko, a na pewno też nie w, ani szybko, ani wcześnie podnosić tych stóp procentowych. Stąd jakby tutaj też wynika taka rozbieżność w tym, jak, w, w, w tym, jak patrzy na sprawę Donald Trump, a jak widzi to Jerome Powell. No ale dobrze, to moglibyśmy tak cały, cały czas, cały czas o tym opowiadać, moglibyśmy e, opowiadać niekończącą się historię, jeżeli chodzi o to, z kim, e, na kogo Donald Trump się pogniewał, et cetera. Natomiast jakby nie ma to większego sensu, tak najwięcej, e, najwięcej nam może tutaj wyjaśnić sam wykres, który, e, który wart jest więcej niż tysiąc słów. E, Widzimy, że w tym tygodniu zresztą ewidentnie wybiliśmy nowe historyczne, nowe historyczne szczyty na chociażby S and P pięćset. Także jak jesteśmy w tym temacie, w tym temacie Stanów Zjednoczonych, tego jak wygląda sytuacja w tamtejszej gospodarce, ewidentnie możemy zaobserwować, zauważyć to, jak ten, jak ten właśnie ruch wzrostowy jest kontynuowany. Powstaje pytanie, jak długo jeszcze będzie trwał ten trend. Być może jeszcze, jeszcze hossa będzie trwała w najlepsze. Natomiast widać chociaż chociażby po samym średniej pięćdziesięciookresowej wykładniczej na wykresie dziennym, widzimy, że obecnie ten poziom jakby stanowi takie klucz, kluczowe wsparcie dla, dla same, samego indeksu. Czyli nawet w sytuacji, kiedy moglibyśmy zaobserwować w najbliższym czasie jakieś silniejsze spadki na indeksach, ewidentnie możemy zauważyć, że wszystko zależy od tego, czy uda się przebić, przebić poziom tej średniej, czy też może, czy też może zostanie wybroniony. Ostatni raz poniżej tej średniej znaleźliśmy się w październiku zeszłego roku, gdzie tak naprawdę byliśmy przez jakieś około, byliśmy w Przez tutaj można powiedzieć jakieś półtora tygodnia znajdowaliśmy się poniżej tej średniej, po czym, po czym już jeden, dwuna, przepraszam, jedenastego października już znaleźliśmy się powyżej średniej pięćdziesięciookresowej wykładniczej. No i tak właściwie kontynuowaliśmy, kontynuowaliśmy ten wzrost aż do, aż do ostatniego dnia stycznia, kiedy generalnie ta średnia została najzwyczajniej w świecie po prostu testowana przez samą, przez sam wykres. No i następnie oczywiście wybicie nowych szczytów, no więc byki, można powiedzieć byki, wszyscy ci, którzy mają długie pozycje na indeksie amerykańskim S and P pięćset, czy też ogólnie na indeksach, bo też pamiętajmy, że no Dow Jones, Dow Jones, Nasdaq również ma się bardzo dobrze, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o sytuację trendu. W, w związku z tym, w związku z tym wszystkie te osoby no, są bardzo zadowolone i liczą oczywiście, że ten, ta sytuacja będzie cały czas kontynuo-, kontynuowana. No i to jest oczywiście kwestia, kwestia amerykańskich, amerykańskich indeksów. Natomiast schodząc, schodząc na inne tutaj tematy, bardziej można powiedzieć europejskie, to wprawdzie też możemy zauważyć, zauważyć chociażby DAX, że świetnie, świetnie zachowuje się w ostatnim czasie, chociażby też w ostatnim tygodniu. Natomiast jak przybliżmy, przyjrzyjmy się trochę gospodarce Wielkiej Brytanii, ponieważ w tym tygodniu doszły informacje, że P K B Wielkiej Brytanii wzrosło o zero przecinek trzy procent w grudniu i tu już oczywiście przydałby nam się Przydałby nam się kalendarz makro, makroekonomiczny. Możemy w tym momencie zaobserwować, wcześniej oczywiście mieliśmy też informacje dotyczące produkcji, produkcji przemysłowej. Również bardzo dobre, bardzo dobre dane. Natomiast jeżeli chodzi o sam P K B, P K B zero przecinek sześć procent, czyli ten właśnie wzrost P K B, spodziewano się pół procenta. No i to oczywiście też nieco zaburzyło równowagę, równowagę na samym funcie szterlingu. Natomiast przyglądając się najważniejszej parze walutowej, która dotyczy samego funta szterlinga, czyli tak zwanego kabla, kabla, czyli G B P U S D, możemy zaobserwować, że faktycznie miała sytuacja w, prze, zostało w ostatnim, w ostatnim czasie w, znajdowały się, funt do, do dolara znajdował się poniżej średniej pięćdziesięciookresowej E M A. Wyglądało to w ten pewien sposób jakby już po tym silnym, silnej aprecjacji funta szterlinga, gdzie w przeciągu e, tak naprawdę od września, od września do połowy grudnia dos-, doszło do faktycznie astronomicznego wzrostu z jeden, z jeden dwadzieścia do poziomów jeden trzydzieści pięć. To są rzadkie ruchy.
Zwłaszcza ogólnie na, na, na parach walutowych, ogólnie na rynku Forex to są bardzo rzadkie sytuacje i jeszcze dodatkowo no, była bardzo napięta sytuacja związana z Wielką Brytanią, Brexitem, jak to będzie dalej wyglądało. A teraz już wiemy, że no, wprawdzie Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, ale wiele się nie zmieniło. Czekamy, jak, jak się sytuacja rozwikła w przeciągu najbliższych miesięcy, dokładnie do końca dwa tysiące dwudziestego roku, ponieważ tyle czasu mają politycy brytyjscy razem z politykami europejskimi na tak zwane dogadanie się. Natomiast wracając już tutaj do sedna, nie rozbijając się na drobne, widzieliśmy oczywiście spadki, spadki funta, dolar się nieco umacniał, natomiast w dniu wczorajszym mieliśmy bardzo silny wzrost, silny wzrost brytyjskiej waluty. Lepiej to właśnie możemy zaobserwować na wykresie godzinowym, jak w momencie, gdy wchodzili do gry, w momencie, gdy do gry wchodziła wchodziła Europa, właściwie startowała sesja europejska, widzimy, że inwestorzy, inwestorzy zaczęli masowo nabywać funta, funta szterlinga. Możemy to, możemy zakładać tutaj, że w ten sposób ten inwestorzy, uczestnicy rynku spodziewali się, że w najbliższym czasie akurat ten funt jest lepszym rozwiązaniem, lepszym rozwiązaniem do trzymania gotówki niż na przykład dolar amerykański. Wprawdzie patrząc, trzymając się oczywiście cały czas tego interwału godzinowego, widzimy, że zeszli oni do poziomu średniej pięćdziesięciookresowej na poziomie jeden trzydzieści jedenaście. W dniu dzisiejszym bardzo dobrze bronią tego poziomu, więc być może jeszcze dojdzie do dalszej aprecjacji tej pary walutowej i będziemy mieli do czynienia z dalszym wzrostem. Natomiast no, widzimy, że samo P K B Wielkiej Brytanii, no, można powiedzieć młodzieżowo, szału nie ma. Spoglądając na chociażby też prognozy agencji ratingowej S and P Global, w, która zakłada, że zarówno gospodarki strefy euro, jak i Wielkiej Brytanii w dwa tysiące dwudziestym roku prawdopodobnie odnotują spadek wzrostu z zero przecinek jeden do zero przecinek dwa procent w wyniku wybuchu koronawirusa. Temat też bardzo stał się modny. Ostatnimi czasy wszyscy słyszą koronawirus, koronawirus, koronawirus. Bezustannie cały czas ta sytuacja, ten jakby główny wątek, temat przewija się we wszystkich mediach. Natomiast pamiętajmy o tym, że ma to ogromny wpływ na całą gospodarkę światową, ponieważ Chińczycy, Chińczycy produkując swoje różnego rodzaju dobra, posiadając też multum fabryk na swoim terytorium, kiedy muszą zamykać te fabryki, kiedy jakby też inne firmy z Chin się wycofują, a to jest potężny jednak rynek, jakby nie patrzeć, ponad miliard Ponad miliard ludzi żyje w tym jednym kraju, jakim są Chiny. Patrząc na to, że mamy około siedmiu miliardów ludzi na świecie, no to sami Państwo widzą, że to jest jedna siódma globalnej populacji. No to możemy zaobserwować, że w tę, w tę sytuację z koronawirusem wpłynie ewidentnie na spowolnienie całej jakby tej reszty świata, całego świata, też odbije się bezpośrednio na samej oczywiście gospodarce chińskiej, ale to również wywoła pewien efekt domina, także pewne tutaj założenia agencji ratingowych, czy też może nie tyle co pewne, co akurat w tym konkretnym wypadku te założenia agencji ratingowej są całkowicie zrozumiałe, że w wyniku tego koronawirusa prawdopodobnie odbije się to na większości gospodarek. Natomiast też oczywiście same szacunki wskazują na to, że najbardziej ucierpiał kontynent azjatycki, zwłaszcza Chiny przeze mnie wspomniane, i to właśnie odbija się na, ten, na resztę świata. Oczekuje się z kolei, że wzrost gospodarczy w strefie euro utrzyma się na stabilnym poziomie jeden przecinek dwa procent w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To też stwierdziła Komisja Europejska w opublikowanej w czwartek prognozie gospodarczej na rok dwa tysiące dwudziesty. W raporcie odnotowano, że prognoza wzrostu produktu krajowego brutto dla całej Unii Europejskiej została skorygowana w dół z jeden i pół procent do jeden przecinek cztery procent zarówno w dwa tysiące dwudziestym, jak i też na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Także myślę, że przez jakiś czas jeszcze wszyscy będziemy słyszeć koronawirus, koronawirus. Obyśmy tylko to i wyłącznie słyszeli pod kątem, pod kątem zagrożenia jakby tutaj gospodarczego, albo jaki to, najlepiej gdyby było, gdybyśmy to słyszeli, jaki to wpływ miał koronawirus na naszą gospodarkę. Najgorzej to jednak słyszeć, jaki ma dalej wpływ na gospodarkę światową, ponieważ to oznacza, że ciągle ten groźny wirus jest, ciągle ten groźny wirus cały czas nam zagraża. No to jest oczywiście kwestie związane właśnie z brytyjską, z brytyjską gospodarką, ale też pamiętajmy, że nie samą Wielką Brytanią żyjemy. Pamiętajmy także o wspomnianych przeze mnie wcześniej, wspomnianej przeze mnie wcześniej chociażby DAX-ie. DAX, DAX, który w tym tygodniu, w tym tygodniu wybił na nowe historyczne szczyty, obecnie jakby na innym poziomem takim maksymalnym, który został wyznaczony jako historyczny szczyt, są to okolice trzynaście tysięcy siedemset, siedemset dziewięćdziesiąt. No i widzimy, że wcześniejsze, no oczywiście mieliśmy wcześniej do czynienia z szczytami, które zostały wyznaczone na poziomie, zostały na poziomie trzynaście tysięcy sześćset trzydzieści. To było pod koniec stycznia, natomiast spoglądając nieco wcześniej widzimy, że wcześniejsze, wcześniejsze szczyty były wybijane w dwa tysiące osiemnastym roku, dokładnie rok temu, rok wcześniej. Wielu analityków, czy też może chociażby samych uczestników rynku zakładało, że przez ten czas może dojść do jakiegoś większego większego spowolnienia, do jakiejś większej recesji. No widzimy, że przez ten czas doszło do też jakby silnej korekty, ponieważ najniższy poziom, do którego zeszła, e, zszedł DAX, to był w dwa tysiące osiemnastym roku, pod koniec dwa tysiące osiemnastego poziom dziesięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć. Natomiast cały dwa tysiące dziewiętnasty rok no, był spod znaku byka, spod znaku byka, czyli spod znaku wzrostów. E, patrząc na tę sytuację, no, widzimy doskonała sytuacja dla wszystkich tych, co posiadają długie pozycje. Natomiast jeszcze kolejnym takim elementem, który brakuje do tej, do tej naszej całej układanki rynkowej, dotyczy, dotyczy ropy, ropy naftowej. Ona trochę jednak potrafiła zaskoczyć, można tego słowa użyć, zaskoczyć mocno inwestorów, spekulantów. No i tutaj akurat no, byki nie miały się za bardzo, nie mogły się czym pochwalić. Otóż w dwa, od początku tego roku z sześćdziesięciu pięciu dolarów zeszliśmy do poziomu, do sześćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu dolarów, które obecnie wyznaczają, wyznaczają poziomy wsparcia. Dokładnie czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt sześć to są te poziomy, do których zeszliśmy. No i teraz oczywiście wszyscy zastanawiają się, czy ten, czy to podbicie się, znaczy odbicie do tego poziomu pięćdziesięciu dwóch dolarów trzydziestu centów, gdzie znajduje się obecnie, to to już pokazuje, że mamy do czynienia z jakimś potencjalnym wzrostem, czy też je za wcześnie by mówić. No, oczywiście zawsze warto by, zawsze warto by spojrzeć tutaj na nieco szerszy, szerszy konspekt. No, z jednej strony, jak przyjrzymy się na przykład chociażby, a zejdźmy trochę niżej na poziom H jeden, a może za, za nisko H cztery będzie lepszy, lepiej będziemy wtedy widzieć. H cztery to oczywiście widzimy tutaj pewne, pewną konsolidację, widzimy jakby tutaj wybijanie nowych, coraz wyższych szczytów, Prze-, też próbę jakby tutaj przebicia się przez poziom pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, natomiast jakby brakuje, brakuje takiego pewnego silnego, silnego impulsu wzrostowego. Kiedy tak, takowy wystąpi, wówczas, wiadomo, nie mamy szklanej kuli, możemy co najwyżej prognozować, ale w takim wypadku możemy założyć w pewien sposób, że cena ropy naftowej może się umacniać wtedy. No i oczywiście takim jakby pierwszym naszym targetem to byłyby gdzieś okolice na przykład pięćdziesięciu, pięćdziesięciu czterech dolarów, które wyznaczone są na poziomie tych wcześniejszych, na poziomie tych wcześniejszych, wcześniejszych szczytów. No i oczywiście wraz z kontynuacją tego ruchu możemy zauwa-, z-, zaku-, z-, zakładać, że może dojść na przykład do poziomu pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt pięć i tak dalej, i tak dalej. Także przed nami tutaj bardzo ciekawa, mm, bardzo ciekawy czas. Także warto obserwować, e, ropę naftową, same też, mm, e, związane z ropą naftową dane dotyczące zapasów ropy.
A w tym, w tym tygodniu możemy, z, możemy śmiało powiedzieć, że zapasy no były, były bardzo sporym, można wręcz powiedzieć, zaskoczeniem. Mieliśmy do czynienia z prawie siedem i pół miliona baryłek, wzrost zapasów o prawie siedem i pół miliona baryłek. Czyli to jakby powoduje, powoduje tego typu sytuację, powoduje po prostu tego typu sytuację, że widzimy znaczące odejście od tutaj prognozy, która zakładała jednak spadek, spadek o dwa, dwa miliony baryłek. Widzimy tutaj zupełnie inny odczyt, zupełnie jakby rozbieżność w porównaniu z w porównaniu z wcześniejszymi, wcześniejszymi publikacja, publikacjami. No i teraz powstaje pytanie, co dalej, dalej z tą ropą naftową. W sytuacji, kiedy ropa W sytuacji, kiedy ropa tutaj dalej, dalej miała problemy ze wzrostami, no to jest szansa oczywiście do zaatakowania wcześniejszego wsparcia, no i kontynuacja tego trendu spadkowego. Z kolei tutaj też pamiętajmy o pewnej hybrydzie związanej z ropą, ponieważ ropa no to generalnie nie jest samą w sobie ropą, ale jest ropą kwotowaną w dolarze amerykańskim. Także to jakby zachowa się dolar amerykański w najbliższym czasie, jakie dane będą publikowane, również wpłynie bezpośrednio na zachowanie na zachowanie ropy naftowej. A w dniu, w dniu dzisiejszym mieliśmy do czynienia ze sprzedażą detaliczną o godzinie czternastej trzydzieści. W odczyt zgodny z prognozą zero przecinek trzy procent, w związku z czym tutaj akurat za bardzo nie byliśmy, nie byliśmy zaskoczeni. Także czekamy oczywiście na kolejny tydzień, tam będzie się na pewno sporo działo. Wszyscy zadają sobie, zadają sobie pytanie, czy co dalej z tymi trendami, dalej z tymi rynkami, czy ropa wreszcie odbije, nie odbije, co oczywiście będzie dalej się działo z chociażby głównymi parami walutowymi. No a jak już jesteśmy oczywiście przy głównych parach walutowych, to jakżeby nie spojrzeć na euro, euro, dolara. Jesteśmy na D jeden. No i wreszcie można powiedzieć, że jesteśmy w stanie zaobserwować coś, czego bardzo dawno nie widzieliśmy. Mianowicie widzimy wreszcie klarowny trend. Klarowny trend spadkowy. Widzimy spadki, które rozpoczęły się jakby wraz z końcem dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy jeszcze pod koniec zeszłego roku testowane były poziomy jeden dwanaście czterdzieści, a w dniu dzisiejszym już byliśmy do, na, na poziomie jeden przecinek zero osiem dwadzieścia sześć. Także czekamy, czekamy na rozwój wydarzeń. Być może ta dzisiejsza świeczka będzie pokazywała pewną, e, z, pewne jakby zamykanie tutaj pozycji krótkich ze strony, ze strony instytucjonalnych.
uczestników rynku, instytucjonalnych inwestorów. Najbliższy opór jest, znajduje się na poziomie jeden zero osiem osiemdziesiąt trzy, który wynika z dołków z końca września oraz paź-, początku października zeszłego roku. Dobrze, Szanowni Państwo, to żeby oczywiście nie przeciągać tego naszego programu, ja serdecznie Państwu dziękuję, że Państwo byli obecni tutaj ze mną. No i oczywiście zachęcam do oglądania, oglądania naszego kanału, subskrybowania go. No i oczywiście życzę Państwu samych sukcesów w nadciągającym kolejnym tygodniu tradingowym.